Halo, halo, witam Was serdecznie. Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj odcinek z serii Byłem dziś w kinie. Porozmawiamy sobie o filmie Exodus Gods and Kings. Bogowie i Królowie. Troszeczkę zmylił mnie ten tytuł na początku. Właściwie to przed obejrzeniem tego filmu właściwie kompletnie nic o nim nie wiedziałem. A właściwie w dzień wyjścia do kina dopiero dowiedziałem się cokolwiek o tym filmie. Ponieważ w 2015 roku postanowiłem zostać kinomanem, postanowiłem wybierać się do kina odrobinę częściej, niż miało miejsce to do tej pory. Także spełniając to postanowienie noworoczne, postanowiłem sobie pójść właśnie do kina. Wybór zbyt duży nie był. Początek roku oczywiście on będzie obfitował w wielkie premiery filmów, przede wszystkim, które staną do konkursu oscarowego. Natomiast ten film raczej w tym konkursie nie weźmie udziału, ponieważ jest to taki mocny średniak. Opowieść bardzo spójna, reżyser, który może przyciągnąć do tej opowieści biblijnej, zresztą jak się okazało dość późno, to znaczy w dzień właśnie, w dzień, kiedy poszedłem do kina, właściwie dopiero wtedy zrobiłem taki szybki research. No i okazało się, że jest to opowieść biblijna. No, jako że ja lubię opowieści biblijne, lubię filmy kostiumowe, nie wiem, czy jeszcze takie określenie w ogóle funkcjonuje, bo kiedyś te filmy kostiumowe, filmy z gatunku miecza i szpady, no to były dosyć charakterystycznym gatunkiem, charakterystyczną odmianą. Natomiast w tej chwili przy całych tych CGI-ach i efektach komputerowych to no równie dobrze można by Hobbita czy też Władcę Pierścieni nazwać filmem kostiumowym. Ale załóżmy, że był to film kostiumowy, opowieść o Mojżeszu, o wyprowadzeniu ludu żydowskiego z ziemi egipskiej po 400 latach niewoli. Mojżesz wychowany na dworze królewskim, na egipskim dworze królewskim, buntuje się przeciwko swoim dotychczasowym jakby dobroczyńcom. Dowiaduje się, że jest Żydem i postanawia w takich czy innych okolicznościach, nie chcę tutaj całej fabuły opowiadać, postanawia wyprowadzić pewne okoliczności, skłaniają go oczywiście do tego, między innymi spotkanie z Bogiem na górze Synaj. Postanawia wziąć sprawy w swoje ręce, buntuje przy pomocy też sił boskich, sił wyższych, buntuje właśnie ten poddańczy w niewoli przebywający naród żydowski, no i wychodzą z Egiptu. Wiadomo, 7 plag, bardzo ładnie pokazane, odrobinę te 7 plag, mimo wszystkich efektów epicko więc wręcz zrealizowanych, Odrobinę jednak przydługa była ta część filmu pokazująca te 7 plag, jak gdybyśmy oglądali film w filmie, jak gdybyśmy widzieli, było nam pokazane jakiś taki, nie wiem, film Discovery w filmie o Mojżeszu. Troszeczkę mi się to nie podobało, od takie 3+, jeżeli chodzi o tę część filmu. Jeżeli chodzi o aktorstwo, o fabule nie ma co mówić, bo jak gdyby jest wszem i wobec znana, typowa opowieść biblijna, jedna z bardziej znanych opowieści biblijnych, 7 plag egipskich, rozstąpienie się Morza Czerwonego przed ludem żydowskim. No, tutaj nie ma co za bardzo się rozwodzić nad tym tematem. Natomiast chciałbym kilka słów powiedzieć o tym, co mi się bardzo nie podobało. Bardzo nie podobał mi się dobór aktorów. To znaczy właściwie tylko jednego aktora, który nazywa się Joel Edgerton i grał on Ramzesa, tego przyrodniego brata Mojżesza. No, ja rozumiem, że ten pan może ma talent aktorski, może dobrze wypadać w innych rolach, natomiast jego uroda przede wszystkim, on kompletnie nie pasował mi na Egipcjanina. Już od pierwszych scen w filmie wiedziałem, że coś jest nie tak z tym panem, <laughs> wiedziałem, że coś nie bardzo tutaj zagrało. I takich postaci jest troszeczkę więcej w tym filmie. Jest też wicekról, który też do całości jak gdyby tego dworu egipskiego nie pasuje. Jest też żona naszego tytułowego, właściwie można by powiedzieć Mojżesza, która o ile jej uroda pasuje do całości filmu, to wygląda troszeczkę jej charakteryzacja, bo to jest drugi też babol w tym filmie, moim zdaniem. Jej charakteryzacja odbiega od tego, jak ucharakteryzowane są inne postacie. Otóż, no wiadomo, plemię jakieś tam pasterskie, plemię hebrajskie pasterskie gdzieś tam sobie żyje w terenach górsko-pustynnych, no tu raptem wyskakuje nam taka gwiazda obleczona w kosztowne ozdoby, obleczona w jakieś naprawdę takie jakby prosto spod igły materiały. No nie bardzo to pasowało do ogólnej charakteryzacji i Mojżesz, grany przez Christiana Bale'a, <laughs> wyglądał przy niej jak taki zwykły obdartus, zwykły biedak. No ale to są takie tylko małe, małe babole, które zauważyłem w tym filmie. Oczywiście to jest moja subiektywna ocena i absolutnie nie jest to żadnego rodzaju recenzja.
Oczywiście tych baboli troszeczkę jest więcej, tam można by się przyczepić, że to CGI jest czasami troszeczkę za bardzo widoczne, chociaż z bardzo dużym rozmachem, to trzeba przyznać, zrealizowane. Sceny przejścia przez Morze Czerwone, czy też wcześniej wspomnianych plag egipskich naprawdę, naprawdę robią wrażenie. No i cóż, i to by właściwie było tyle. Ridley Scott stanął właściwie na wysokości zadania. Oczywiście on z tej historii nie mógł, Bóg wie czego zrobić. Troszeczkę tam aktorsko ten film nie domagał. Ben Kingsley wystąpił w tym filmie. On jak gdyby, no to jest klasa sama w sobie. Ten człowiek, mimo tego, że grał rolę drugoplanową, naprawdę pokazuje, jak powinno wyglądać takie aktorstwo z najwyższej półki. I w porównaniu, tak odniosę go właśnie do tego Ramzesa, do Joela Edgertona, w porównaniu chociażby do niego, no to jest niebo a ziemia, to jest przepaść absolutnie. Ja rozumiem, że ten Joel Edgerton ma twarz, która nie pasuje do roli Ramzesa, ale no tutaj dobór tego właśnie aktora troszeczkę był chybiony i to właściwie przeszkadzało mi najbardziej w całym filmie, bo cała reszta naprawdę jest spójna, jest to solidnie nakręcony film, bardzo zgrabnie zmontowany, kilka takich baboli, chociażby ostatnia właściwie scena finałowa, kiedy spotyka się Ramzes z Mojżeszem na tle wielkiej ściany wody na środku Morza Czerwonego. No, nie będę tutaj spoilował, jak to się zakończyło, ale naprawdę, no, można byłoby coś zrobić. Tym bardziej, że Ridley Scott zna się na robocie. Nieraz to już udowodnił. No a cóż, tutaj się troszeczkę chyba nie udało, ale to są takie jak gdyby małe łyżeczki, kropelki właściwie dziegciu, które tylko odrobinę psują naszą beczkę miodu. Naprawdę, jeżeli ktoś ma wolny wieczór i chce bardzo miło spędzić 155 minut, bo tyle film trwa, i tutaj dodam tylko tyle, że film nie dłużył mi się absolutnie ani przez minutę, o ile ja mam problem z wysiedzeniem 2 godzin w filmie ze względu na moje siedzenie, no to tutaj nie odczuwałem żadnych przykrych konsekwencji tak długiego siedzenia w fotelu kinowym. Więc polecam, naprawdę polecam. Jeżeli macie wolny wieczór, taki luźny, nie nastawiajcie się na jakieś wielkie kino, na jakieś wielkie aktorstwo. Ot po prostu, jeżeli chcecie sobie odświeżyć taką fajną biblijną historię, to polecam, idźcie na Exodus. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo i do następnego odcinka. Cześć!